Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czwarta niedziela Wielkiego Postu. Zaproszenie do przyjrzenia się naszemu życiu. Czym jest życie? Co to jest życie? Co to znaczy żyć? Żyć to znaczy posuwać się naprzód, iść do przodu. Od jednego poznania do drugiego. Od jednej decyzji do drugiej decyzji. A to, co zostało zdecydowane, wykonane albo zaniedbane, już nie powróci. Przeminęło bezpowrotnie. A przed nami ciągle jest nowa droga, nowe zadania, nowe wyzwania. Iść naprzód to znaczy uwalniać się od starego człowieka, od samego siebie, aby przeoblec się w nowego człowieka. Całe nasze życie jest to umieranie dla siebie, aby narodzić się jako nowy człowiek. To znaczy żyć, to znaczy stawać się nowym człowiekiem. I ta droga stawania się nowym człowiekiem tutaj na ziemi nigdy się nie kończy. Nigdy nie możemy powiedzieć, że już osiągnęliśmy szczyt, że już osiągnęliśmy jakiś kres, że osiągnęliśmy już szczyt miłości, szczyt wiary, szczyt nadziei. To jest droga. O tym dzisiaj nam mówią czytania. W pierwszym czytaniu, w drugiej księdze Kronik, czytamy takie słowo. Wszyscy naczelnicy Judy, kapłani i lud mnożyli nieprawości, naśladując wszelkie obrzydliwości narodów pogańskich i bezczeszcząc świątynię, którą Pan poświęcił w Jerozolimie. Bóg ich ojców, Pan bez wytchnienia, wysyłał do nich swoich posłańców, albowiem litował się nad swym ludem i nad swym mieszkaniem.
Oni jednak szydzili z Bożych wysłanników, lekceważyli ich słowa i wyśmiewali się z jego proroków. Tak, upadamy, tak grzeszymy. Stawiamy bożki na swojej drodze, oddajemy im cześć w różny sposób. Kształtujemy obraz Pana Boga według swojego uznania, według swojego obrazu i upadamy, nieustannie upadamy. Co robi Pan Bóg? Pan Bóg nieustannie posyła nam słowo. Codziennie, codziennie nas karmi swoim słowem. Codziennie wysyła do nas proroków ze swoim słowem. Proroków, tych, których mamy w Piśmie Świętym i tych, którzy chodzą wśród nas, którzy są obok nas, którzy nam przypominają o Panu Bogu. I tak jak czytaliśmy, że Pan Bóg litował się nad swoim ludem i nad swym mieszkaniem. My jesteśmy mieszkaniem Pana Boga. Nasza dusza, nasze serce jest świątynią Pana Boga. Jest tabernakulum Pana Boga. Tam On zamieszkuje. Mimo to, że upadamy, On się lituje nad nami. Mimo to, że grzeszymy, jak czytamy w refrenie dzisiejszego psalmu, On nas nie zapomni. I co ważne, nazywa nas Kościołem Świętym. Kościele Święty, nie zapomnę Ciebie. Tak, Kościół jest święty, bo Pan Bóg go założył. Pan Jezus założył Kościół i dlatego On jest święty. Choć my jesteśmy, jako członki Kościoła, jesteśmy ludźmi grzesznymi. My jesteśmy grzeszni, ale Kościół, który Pan Bóg założył, jest zgromadzeniem świętym. Należy pamiętać, myślę, że to jest bardzo ważne, że w psalmie mamy napisane: nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. I Dawid mówi, jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Świat chce, żeby Kościół, żeby uczniowie Boga, uczniowie Pana Jezusa przyłączyli się do świata, abyśmy śpiewali tak jak oni, tak jak świat śpiewa, żebyśmy grali tak jak świat gra.
Abyśmy myśleli tak, jak świat myśli. Żebyśmy postępowali tak, jak postępuje świat. Ale jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Obca kraina, daleka kraina jest to symbol grzechu, krainy grzechu, ziemi grzesznej. Daleka, daleka. Dlaczego obca? Bo bez Pana Boga. Daleko, daleko od kogo? Od Pana Boga. Bo właściwie nie możemy dwóm Panom służyć, bo albo jednego będzie się kochać, a drugiego będzie się nienawidzić. A my tak często w swoim życiu Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek. Albo co gorzej, Panu Bogu ogarek, szatanowi świeczkę. A Pan Bóg mówi, nie możesz służyć, nie możecie służyć Panu Bogu i światowi. Dwóm Panom nie może służyć. I widzimy, że w swoim życiu niestety, mimo wszystko, jakoś upadamy w swojej słabości. Szatan nie kusi nas wprost do złego, bo wie, żebyśmy powiedzieli jemu nie. On jest ojcem kłamstwa, więc zło przedstawia jako dobro. Jest ojcem przewrotnym, przewrotności. Zło przedstawia jako dobro. I my niestety czasami wsłuchujemy się w niego, w jego podszepty. Każdy i właśnie skutkiem takiego słuchania, jego słuchania, skutkiem takiego dopasowania się do świata, do śpiewania pieśni w obcej krainie, jak to mówi psalm, jest śmierć. Każdy grzech jest śmiercią, bo oddala nas od Boga, który jest źródłem życia. Nawet te powszednie grzechy, chociaż nie zrywają więzi z Panem Bogiem, ale jednak wprowadzają w nas chaos, brak harmonii. A jeśli jest chaos, to bardzo łatwo się jest zagubić. I dzisiaj święty Paweł w liście do Efezjan przypomina nam, że Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków. Nasze występki w życie przeprowadzają do śmierci. Razem z Chrystusem przywrócił do życia.
I dwa razy, dwa razy mówi, czyli to zdanie powtarza dwa razy. To znaczy, że to jest bardzo ważne i o tym trzeba pamiętać, że łaską jesteście zbawieni. Dalej czytamy. I łaską jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest to dar Boga. Dar darmo otrzymany. Za dar nie płaci się. I za taki dar, dar zbawienia, nie jesteśmy w stanie zapłacić. Jedyną naszą rolą jest przyjąć ten dar. Ale żeby umieć przyjąć ten dar, trzeba najpierw uświadomić sobie, przyjąć, że upadłam, zgrzeszyłam, odeszłam, żyję w jakiejś obcej krainie. Święty Jan Apostoł, który przecież jest przyjacielem Pana Jezusa, który czuje sercem serce Pana Jezusa, mówi do nas dzisiaj takie słowa. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I następne zdanie bardzo ważne, bardzo. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Pan Jezus nie przyszedł, żeby nas potępić, żeby mnie potępić, żeby ciebie potępić. Nie dlatego przyszedł. Przyszedł, żeby zbawić. Tym, który potępia nas, jest szatan. On ma taką bardzo inteligentną, mądrą taktykę, bardzo taką sprytną taktykę działania. Do każdego podchodzi indywidualnie i patrzy, jakim człowiekiem jest ten ktoś. I wtedy bierze określoną metodę działania. Jeśli ktoś jest taki w świecie bardzo żyjący, jego bardzo nie trzeba kusić. Wystarczy cały czas mu przedstawiać, że to już jest niemodne, że teraz, że w zasadzie Pana Boga nie ma. Hulaj dusza, żyj, chcesz być szczęśliwy, przecież masz prawo być szczęśliwym. Ci, którzy w jakiś sposób są przy Panu Bogu, którzy wierzą w Pana Boga, którzy też i kochają Pana Boga, to takich ten ojciec kłamstwa, podchodząc do nich, dobiera inną metodę. Nie mówi wprost, nie namawia do złego, bo jak już powiedziałam, nikt nie będzie robił zła specjalnie, bo że ktoś jest zdeprawowany i cieszy się złem, tak jak szatan. Natomiast podchodząc do takich ludzi, przedstawia zło jako dobro. Stara się wprowadzić taką iskrę wątpliwości, czy Pan Bóg rzeczywiście kocha, czy Pan Bóg rzeczywiście się troszczy. I wtedy, jeśli człowiek wybierze proponowaną rzecz przez szatana, to wtedy odbiera nadzieję takiemu człowiekowi i oskarża go. Oskarża go przed tym człowiekiem. Zobacz, nie posłuchałeś, powiększa wtedy grzechy, albo też i pomniejsza. Wszyscy tak robią. Natomiast ci, którzy są bardzo blisko, blisko bardzo uderza w te słabe punkty, te najsłabsze punkty. I będzie bardzo, bardzo intensywnie pracował nad tym. Bardzo intensywnie, latami przyglądając się, będzie intensywnie pracował, żeby wiedzieć, gdzie jest ten najsłabszy punkt. I będzie czyhał na najmniejszą słabość. I wtedy będzie uderzał właśnie w tę słabość. I co potem robi? Kiedy człowiek upadnie, to właśnie on oskarża i mówi, jakże tak mogłeś zrobić? Przecież Pan Bóg cię kocha, a ty jesteś taki wredny. Zobacz, jak ty odpowiadasz na Jego miłość. Jesteś niegodna, jesteś niegodny. A święty Jan mówi, Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by został przez Niego zbawiony.